Nasze liceum przede wszystkim nastawia się na wynik maturalny. Myślimy, że poprzez właśnie najlepszy wynik maturalny zapewnimy młodzieży najbardziej efektywny start w dorosłe życie. Im lepiej zdadzą maturę, tym lepiej się dostaną na studia, albo tym lepiej dostaną się na najbardziej oblegane kierunki studiów. I to jest nasz cel. To jest dla nas najważniejsze i w tym kierunku pracujemy i temu się poświęcamy.
Do Prusa przychodzą ludzie zawsze najzdolniejsi z terenu Żar, powiatu żarskiego, powiatu żagańskiego i ościennych miejscowości, łącznie z województwem dolnośląskim. Dlaczego warto się uczyć w naszej szkole? Przede wszystkim daje ona kompleksowe przygotowanie do studiowania na wybranych kierunkach poprzez system fakultatywny nauczania, czyli rozszerzone programy dla wszystkich, którzy marzą o takich zawodach jak lekarz, prawnik czy innych, jakie sobie tylko wymarzą, mają pełne podstawy i szanse, żeby się dostać. Szkoła cieszy się przede wszystkim bardzo wysokim miejscem w rankingach Perspektyw i Rzeczpospolitej, a poza tym ponad 70% jej absolwentów dostaje się na wyższe wymarzone kierunki studiów.
Witam serdecznie. Jestem dyrektorem Zespołu Szkół Rolniczych imienia Wincentego Witosa w Żarach. Bardzo serdecznie chciałam zachęcić absolwentów gimnazjów z naszego powiatu i nie tylko do rozpoczęcia nauki w naszej szkole. Szkoła jest bardzo dobrze zlokalizowana, posiada wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną, młodą, co jest bardzo ważne. Szkoła nie jest w sumie wielka, wszyscy znamy się doskonale, panuje przyjazna bardzo atmosfera.
Dlaczego warto uczyć się w Zespole Szkół Ekonomicznych? Jest do tego kilka powodów. Pierwszy to doskonale profesjonalna, przygotowana kadra pedagogiczna, zarówno do przedmiotów ogólnokształcących, jak i zawodowych, w tym do technika ekonomisty czy technik informatyk. Po drugie, mamy sukcesy i to sukcesy znaczące, bo gdybyśmy porównali wyniki egzaminu maturalnego za ubiegły rok w technikach, to nasza szkoła plasuje się na 33. miejscu w Polsce, a na pierwszym miejscu w województwie lubuskim. No i jeśli chodzi o bazę dydaktyczną, to wspaniały teren rekreacyjny, że uczniowie nasi są zadowoleni, że mają gdzie pospacerować, zadbany, estetyczny. Także tylko do ekonomika.
Zespół Szkół OGÓLNOKSZTAŁCĄCYCH i Ekonomicznych w Lubsku jest szkołą, uważam, super, dlatego że szkołą, która nie ogranicza się tylko do edukacji, ale również oferuje uczniom możliwość rozwoju w zasadzie we wszystkich kierunkach.
Zespół Szkół Technicznych w Lubsku to szkoła zawodowa. Szkoła moim zdaniem najlepsza, ponieważ w szkole można przede wszystkim zdobyć zawód. Jest to szkoła pozytywnego myślenia, nastawiona na zdobycie pewnych umiejętności, stąd w szkole realizowane są projekty, które pozwalają uczniom zdobyć dodatkowe kwalifikacje. Szkoła zwraca uwagę także na wychowanie, na pewien system wartości, który jest niezwykle istotny i to, co staramy się przekazać naszym uczniom, wychowankom, to przede wszystkim to, żeby zawsze zwracać uwagę na drugiego człowieka, na jego godność, bo to jest chyba najistotniejszą wartością w życiu każdego człowieka. Tak jak wcześniej wspomniałam, szkoła jest po prostu najlepsza i tego należy się trzymać, bo ona jest po prostu najlepsza.
Katolickie Liceum Ogólnokształcące w Żarach to mała szkoła z dużymi możliwościami. Szkoła, która zwraca przede wszystkim uwagę na bardzo dobrze wykształcenie swoich absolwentów pod kątem egzaminów maturalnych. To jest najważniejsza rzecz, na którą zwracamy uwagę. Nasi uczniowie od klas pierwszych już pracują na zajęciach fakultatywnych pod kątem systematycznego przygotowania do matury. Ponadto, dbając o wszechstronny rozwój uczniów, oferujemy rozszerzoną ilość godzin języków obcych. Obowiązkowo uczymy dwóch języków nowożytnych, język angielski i język niemiecki, w wymiarze 6 godzin tygodniowo.
Dlaczego warto przyjść do Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Iłowej? Dlatego przede wszystkim, że nasza szkoła jest niezwykła, jest malowniczo położona w zabytkowym pałacu otoczonym pięknym, rozległym parkiem. Jest szkołą przyjazną dla ucznia i bezpieczną. Stwarza szansę rozwoju młodzieży zdolnej, ale także tej młodzieży słabszej. Oferujemy naukę w zawodach technik informatyk, technik żywienia, technik hotelarz i technik obsługi turystycznej. Są to zawody atrakcyjne na rynku pracy zarówno w kraju, jak i za granicą. Pracodawcy zawsze poszukują dobrze przygotowanych pracowników, a wyniki egzaminów zawodowych, które osiągają uczniowie naszej szkoły, świadczą o tym, że dobrze ich do zawodu przygotowujemy. O atrakcyjności szkoły świadczy również fakt, że Uczniowie naszej szkoły otrzymują oferty pracy jeszcze w trakcie nauki. Atutem szkoły jest także internat i stołówka, w której można zjeść smaczne i tanie obiady. Nowe boisko wielofunkcyjne, sala gimnastyczna, możliwość korzystania z nowej hali sportowej w Iłowej pozwalają rozwijać sportowe pasje.
Ja myślę, że jeszcze takim bardzo istotnym kryterium jest familiarność w naszej szkole. To co to znaczy? Co my przez to rozumiemy? Szkoła nie jest duża, nie jest to kombinat, a więc uczniowie nie czują się anonimowi. Każdy uczeń jest tutaj widoczny, prawda? Nie ucieka nam, nie umykają nam uczniowie. Też uważam, że obok tego obszaru nauki proponujemy uczniom wiele różnych zajęć pozalekcyjnych. To są na pierwszym miejscu, to są zajęcia, które przygotowują do matury, a więc znowu wracam jednak do matury, bo to jest dla nas najważniejsze. Tak zwane warsztaty maturalne. I wszyscy nauczyciele przedmiotów maturalnych takie warsztaty prowadzą. Także uczniowie mają tą możliwość dodatkowych jeszcze zajęć.
Chciałabym zaprosić serdecznie, gorąco wszystkich absolwentów gimnazjum do naszej szkoły, do kształcenia na takich kierunkach jak kierunek gastronomiczny. Nasza szkoła tutaj od bardzo wielu lat, ponad 30 kształci i ma bardzo duże doświadczenie. Jest znana w województwie i nie tylko, z tego względu, że nasi uczniowie osiągali wysokie sukcesy, jeśli chodzi o konkursy gastronomiczne. Poza tym absolwenci klas gastronomicznych, czy to technikum, czy szkoły zawodowej, mogą znaleźć pracę czy to w dużych miastach, w których będą organizowane niedługo Mistrzostwa Europy w piłce nożnej, ale także i u naszych sąsiadów, czyli w Niemczech, ale i dalej można w Anglii, we Francji, czy jeszcze w innych krajach. Jest to zawód, który jest bardzo poszukiwany. Dalej chciałabym polecić technika informatyka, również zawód, który jest bardzo na czasie. Poszukiwani są pracownicy również w dużych miastach, do dużych firm informatycznych, również w Niemczech możemy znaleźć wiele ofert pracy.
Zespół Szkół Technicznych i Licealnych z Żagania to bez wątpienia jedna z najbardziej dynamicznie rozwijających się placówek edukacyjnych naszego regionu, powiatu żagańskiego. Na dzień dzisiejszy proponujemy młodzieży kształcenie w bardzo atrakcyjnych kierunkach w zawodach technicznych, takich jak technik mechatronik, technik teleinformatyk i technik ekonomista. To są zawody z przyszłością, które na dzień dzisiejszy dają pełną możliwość zatrudnienia zarówno na rynku lokalnym, na rynku polskim, jak również w całej Unii Europejskiej. Dajemy solidne podstawy tego, aby Podjąć pracę zawodową, jak również podjąć ewentualną dalszą naukę na uczelniach wyższych.
Specjalny Ośrodek Szkolno-Wychowawczy w Żaganiu to szkoła ze wszech miar wyjątkowa i nie tylko ze względu na wysoko wykwalifikowaną kadrę pedagogiczną, ale również na fakt, że nauka tutaj jest pozbawioną stresu przyjemnością. Tylko u nas, tylko w naszym ośrodku dzieci z orzeczeniem o stopniu niepełnosprawności intelektualnej są objęte tak szeroką i tak różnoraką pomocą terapeutyczną. Tylko u nas traktujemy dziecko przez pryzmat również jego problemów domowych i życiowych. Obejmujemy opieką całe rodziny.
Zachęcam uczniów gimnazjum do naszej szkoły, do Zespołu Szkół Budowlanych, bo uważam, że jest to dobra szkoła zawodowa. Uważam, że jest dobrze przygotowana do kształcenia młodych ludzi, że dobrze przygotowujemy do zawodu budowlańca, do zawodu technika geodety, do informatyka, jak również w klasach zasadniczych, w różnych zawodach w poziomie szkół wielozawodowych, jak również w zawodach budowlanych posadzkarz, murarz, technolog robót wykończeniowych.
Szkoła dobrze przygotowuje do egzaminów zewnętrznych. Mamy dobre wyniki maturalne, jak również wyniki z egzaminów potwierdzających kwalifikacje zawodowe. Jeżeli chodzi o zawody, w których kształcimy, to są zawody poszukiwane na rynku pracy.
Zespół Szkół Samochodowych to szkoła, która oferuje kierunki kształcenia związane z lokalnym rynkiem pracy. I tak w zasadzie jest od samego początku istnienia szkoły. W ostatnim okresie oferujemy przede wszystkim kierunki związane z samochodami, elektrycznością oraz ogólnie pojętą mechatroniką. Wszystkie te kierunki znajdują odbicie właśnie na lokalnym rynku pracy, tutaj żarskim. Wiem doskonale, że nasi absolwenci radzą sobie na tym rynku doskonale, nie narzekają na brak ofert pracy, ponieważ żarski przemysł jest przemysłem świetnie rozwijającym się, doskonale wyposażonym i myślę, że tu u nas w szkole można się nauczyć podstaw wykonywania zawodów takich jak technik pojazdów samochodowych, mechanik pojazdów samochodowych, elektromechanik pojazdów samochodowych. Ponadto oferujemy naukę w zawodzie technik elektryk, technik logistyk, technik mechatronik.
Zespół Szkół Tekstylno-Handlowych w Żaganiu jest szkołą z bogatymi tradycjami, które wpływają także na to, co się dzieje dzisiaj. Staramy się łączyć tradycję z nowoczesnością i dlatego tutaj uczeń znajdzie i wszystko, co jest mu potrzebne do zdobycia dobrego zawodu, przygotowania się na studia, ale także miło spędzi czas na zajęciach pozalekcyjnych, wyjedzie poznawać świat, będzie miał możliwość zrealizowania swoich marzeń.
Dlaczego Banach? Bo wspaniała atmosfera tworzona przez wszystkich, którzy tworzą społeczność naszej szkoły, przez uczniów mądrych, inteligentnych, rozwijających się, korzystających z tego, co jest u nas, co jest naokoło nas. Bo dobra kadra, bo miła atmosfera wszędzie tam, gdzie pojawiają się uczniowie. Dlaczego Banach? Bo możesz tutaj rozwinąć swoje skrzydła w dziedzinach artystycznych, sportowych, jeżeli chodzi na przykład o film, czy kabaret, czy uprawianie sportu, czy tworzenie zespołów muzycznych. To wszystko możesz zrobić u nas bez żadnego problemu. Oczywiście dajemy też gruntowne, bardzo dobre podstawy do tego, żeby pojawić się na każdym kierunku studiów, który sobie wymarzysz i wybierzesz.